Mówią, że najlepsza po sylwestrowej zabawie jest kawa. Ja taką kawę właśnie tutaj mam. Nagrywam dla Was komentarz. Jest to komentarz noworoczny, pierwszy komentarz w 2013 roku. Cześć wszystkim, z tej strony Sebo. Witam Was w nowym roku, witam Was w moim filmiku. Gameplay pochodzi z wczoraj, czyli ze starego roku. Komentarz jest świeżo nagrywany rano, dokładnie 9:20, słoneczko napierdziela mi za oknem. Piękny widok, ty wiesz, normalnie to nie jest zima, jest tak ci fajnie cieplutko, elegancko, może sobie z kurteczką rozpiętą śmigałem. Ale dobra, to nie jest prognoza pogody, to są poważne tematy, to jest materiał z Black Ops 2, mapka Kirgistan, jak dobrze pamiętam, jeszcze mi szare komórki z rana pracują. Rąbię tutaj MP7 złotą, wynik końcowy 20 do 5 KD 4-0, czyli wszystko dane techniczne zostały Wam podane. MP7 wbiłem sobie już na złoto, przerzucam się na karabin szturmowy, biorę sobie MTAR-a. MTAR-em jestem mniej więcej już w połowie wyzwań, także niedługo też pojawią się materiały z MTAR-a złotego. Fajnie się wbija te złote. Na końcu zostawiam sobie 150 zabić bez atutów i 150 zabić bez dodatków do broni. To jakoś dość szybko, łatwo się wbija. Wydaje się, że w Modern Warfare 2 jednak było na przykład trudniej wbić upadek, prawda? Tak mniej więcej takie porównanie tutaj jednak wszystko jest łatwiejsze. No i te kolory tej broni zostają wraz z kolejnym prestiżem. Taka fajna sprawa. Także ludzie, 2013 rok macie, jak impreza? Piszcie w komentarzach, ja sobie poczytam, jak imprezowaliście, czy wam się Sylwek udał, czy żyjecie w ogóle, to jest <laughs> najważniejsze, czy wam łapy nie urwało, bo kto będzie później napierdalał w Call of Duty albo w Battlefielda. Postanowienia noworoczne, właśnie postanowienia. Macie jakieś postanowienia? Ja szczerze nie mam żadnych postanowień. Ja mi się wydaje, powiem wam, tak patrzę, że tu nikogo nie ma, głównie to mają postanowienia kobiety. Kobiety, tak, faceci. Jest to taka maszyna produkcyjna liniowa, która raz zahaczona na trybik od razu napierdala praktycznie całe życie. Nie ma tam jakichkolwiek większych problemów. No chyba że coś się stanie, jakaś poważna sprawa, alkoholizm i tym podobne, to wtedy kobiety mają cały czas postanowienia. Muszą zbić z wagi, mniej do fryzjera, mniej kosmetyków, mniej jeść.
Karty kredytowe, tym podobne. Tutaj jakieś dbać o linię, tutaj uprawiać jakieś ćwiczenia. Z kobietami jest zawsze wiecznie problem. Ja mam nadzieję, że tego filmiku nie będzie oglądać żadna kobieta i nie spotka mnie później gdzieś na ulicy w Legnicy i tylko chleb za całokształt twórczości i za ten <laughs> materiał. Wy macie jakieś postanowienia? Ja mówiłem, ja żadnych postanowień nie ma. FIFA 13 Ultimate Team, słuchajcie, Dywizja druga. Dywizja druga, poczytałem wasze komentarze. Dzięki za te dobre rady, że mniej więcej trzeba ustawić formację pod swoich zawodników. To rzeczywiście pomogło. Kupiłem sobie lepszego trenera do formacji. Zgranie od razu wzrosło. Biorę się później za ligę. Pokażę Wam w tym tygodniu, jak mniej więcej moja miedź Legnica wygląda. Battlefield 3, no i zaległy materiał, który obiecałem, że nagram, czyli moją bibliotekę gier i 3 najlepsze, 3 najgorsze gry. Jeżeli chodzi o 2013 rok, o gry, ja czekam wyłącznie tylko na jeden tytuł, Battlefield 4, który się pojawi. Betę wiadomo będę miał wcześniej, bo dostęp do bety praktycznie miał każdy, kto zakupił Medal of Honor Warfighter, edycję limitowaną. Ona nawet na półkach była w momencie premiery, także edycji limitowanej naprawdę ciężko. Wydaje się, że każdy praktycznie mógł dostać taką wersję. To by było na tyle. Był to pierwszy komentarz w 2013 roku. Ja sobie muszę zapisać gdzieś ten komentarz. Mam nadzieję, że za rok też będę dla Was nagrywał filmiki. Będziemy się słyszeć w kolejnym filmiku w 2013 roku, bo to mam nadzieję, że będzie lepszy rok niż poprzedni. To był Call of Duty Black Ops 2. Biorę się za nagrywanie jakiegoś kolejnego dla Was materiału lub jakiegoś vloga. Vlog, komentarz, gameplay, Battlefield, FIFA, Call of Duty. Tutaj jeszcze jakieś inne rzeczy. Jest tego naprawdę od cholery. Także ja Was pozdrawiam serdecznie. Słyszymy się w 2013 roku. My już jesteśmy, właśnie, my już jesteśmy w tym roku, Sebo. Dokładnie od 8 godzin. Tak. Także widzimy się, słyszymy jutro, czy pojutrze w kolejnym filmiku. Gromcie z mocą, jak będzie moc. Na razie, trzymajcie się, cześć.